Trzydzieste siódme Henrykowskie Spotkania Kulturalne w Siemczynie odbyły się tradycyjnie w sobotnie popołudnie, dwudziestego trzeciego listopada dwa tysiące dziewiętnastego roku, o godzinie szesnastej, w sali kamiennej Zespołu Pałacowo-Folwarcznego w Siemczynie. Przybyłych licznie gości powitali prezes i wiceprezes Henrykowskiego Stowarzyszenia w Siemczynie, Zdzisław i Bogdan Andziakowie. Henrykowskie Stowarzyszenie od wielu lat, oprócz dbałości i opieki nad zabytkami, a szczególnie barokowym pałacem w Siemczynie, organizuje wiele wydarzeń i działań związanych z krzewieniem historii, kultury i sztuki. Wiąże się to także ze współpracą z wieloma instytucjami, urzędami i organizacjami pozarządowymi. Tego sobotniego popołudnia, w progach siedziby stowarzyszenia, zagościło Stowarzyszenie Historyczne Pamięć i Tożsamość z Brojc. O działalności tego stowarzyszenia opowiedział, zaproszony do zabrania głosu, pan Łukasz Goszczyński, wspierany multimedialnie przez pana Kamila Przywarę. Stowarzyszenie to zostało założone w dwa tysiące czternastym roku i obecnie ma dziewiętnastu członków, którzy są pasjonatami historii, szczególnie tej związanej z regionem siedziby stowarzyszenia, czyli gminy Brojce i powiatu gryfickiego. Po tej krótkiej prezentacji na scenę zaproszono panią Violettę Krzemińską, która jest instruktorką śpiewu, zespołów i solistów w Złocienieckim Ośrodku Kultury. Przybyli na to spotkanie goście mieli przyjemność wysłuchać patriotycznych piosenek Siekiera Motyka oraz Pałacyk Michla w wykonaniu zespołu Słoneczka, czyli najmłodszych dzieci, w składzie Zuzia Czerwińska, Wiktoria Kramek, Daria Kaczmarek, Paulina Bębas i Wiktoria Waloryszak, zespołu Łobuzerki w składzie Maja Werner, Karolina Olszewska, Aurelia Lebiecka, Jaśmina Sierant i Wiktoria Gliszczyńska, zespołu Chochliki, najstarszej grupy śpiewającej, już od dziesięciu lat, w skład której wchodzą Emilka Dąbrowska, Aleksandra Stasiluk i zespołowy rodzynek Michał Krzemiński, solistek Zuzi Kaczor, Hani Dominowskiej, Małgorzaty Kwiateckiej i Hani Wiśniewskiej. Młodzi artyści, występujący na scenie, ubrani byli w stroje obrazujące czasy wojenne, a zaśpiewane przez nich utwory bezpośrednio nawiązywały do warszawskich zakazanych piosenek, związanych z dniem jedenastego listopada, czyli świętem niepodległości.
Kolejnym, niezwykle intrygującym punktem programu były dwie prelekcje, stojące pod znakiem wolnomularstwa, ruchu filozoficzno-moralnego, który w nowoczesnej formie narodził się w początkach osiemnastego stulecia, a swoimi korzeniami sięga średniowiecza, epoki katedr i cechów budowlanych. Pierwszy z prelegentów, pan Wojciech Mościbrodzki, wielki mistrz Wielkiego Wschodu Rzeczpospolitej Polski, jednej ze współczesnych polskich obediencji masońskich, przedstawił słuchaczom dzisiejsze wolnomularstwo, jego idee i wartości. Drugi prelegent, pan Andrzej Kuczkowski, zawodowo kierownik działu archeologii Muzeum w Koszalinie, a także pasjonacko badacz i miłośnik Pomorza, opowiedział o lożach masońskich, działających od połowy osiemnastego wieku do tysiąc dziewięćset trzydziestego trzeciego roku w naszym regionie. Mogliśmy usłyszeć o tajemniczym złotym mieczu i wspólnie z prelegentem rozwiązywać tajemnicę masońskiego szyfru. Uczestnicy spotkania mogli też poznać tragiczne losy masonów w nazistowskich Niemczech. Spotkania kulturalne nie zachowałyby swojej, wypracowanej przez minione lata, formuły, gdyby zabrakło na nich większej dawki, niż ta na rozpoczęcie występów artystycznych. I tutaj na wysokości zadania stanęła, wielokrotnie już goszcząca w Pałacu Siemczyno, Młodzieżowa Orkiestra Dęta z Drawska Pomorskiego, pod batutą i z aktywnym muzycznym udziałem Tomasza Stawickiego, nauczyciela muzyki w szkole podstawowej w Drawsku Pomorskim. Niezwykle dynamiczny, gdyby zapożyczyć terminologii sztuki, olśniewająco barwny, koncert przeniósł słuchaczy w krainę marzeń, oderwaną od rzeczywistości. Nikt z obecnych nie żałował, że doczekał do końca spotkania i jestem pewien, że z uwagą i ciekawością odnotował termin kolejnego, który odbędzie się siódmego grudnia dwa tysiące dziewiętnastego roku, wnosząc do jego kalendarium kolejne, niezapomniane przeżycia i doznania. A jaka będzie tematyka tego spotkania? Dowiemy się już niebawem. A do uczestnictwa, także aktywnego jako współtwórców, wszystkich serdecznie zapraszam.